Ho, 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 zapraszam Was na vlogmasa, w którym ubieramy choinkę, ale pokazuję też sweter, który właśnie kończę robić i przekonuję Kamila do magii świąt. Ale czy mi się to uda? Moi drodzy, mamy choinkę. Czy jest ona totalnie krzywo? Jest, ale jest, jak widzicie, w miednicy, na ręczniku, bo rozwaliła się doniczka, w której ona jest. Niedaleko tutaj kupiliśmy i Kamil ją niósł na rękach, no i niestety się złamała, o tutaj, i to wszystko się tam poprzewracało, więc choinka jest totalnie krzywo, ale jedziemy zaraz do sklepu kupić doniczkę, podstawkę pod doniczkę, kupić jakiś koszyk, w którym by to było i jeszcze dodatkowe lampki na choinkę, bo czuję, że jeszcze jedne lampki się przydadzą, ale jest ona tak piękna, tak się nią jaram. Ma w ogóle takie grubsze te igły, sorki, nie znam się na drzewach, więc niestety nie wiem, jaki to dokładnie, jaka to nazwa, ale we wcześniejszych latach, jak mieliśmy choinkę, to tak, z takimi cieniutkimi igiełkami, tutaj ma takie grubsze i bardziej przyjemne w dotyku. Jaram się strasznie. Już zauważyliśmy, że Tosia jest po prostu szaleje. Ona tutaj sobie wskakuje oczywiście na kanapę i sobie tam jakby przeskakuje za choinką. Ona bardzo lubi drapanie, więc mi się wydaje, że ona lubi, jak ją podrapie ta choinka. No i jest co, oczywiście mały niepokój, bo nie mam gdzie indziej dać tej choinki. Mogłabym dać ją teoretycznie tu, ale gdzie dam wtedy stół? W ogóle no, nie mam tu tak miejsca. To jest idealne miejsce, no tylko niestety właśnie niebezpieczne, ale jakoś to wymyślimy. Jejku, ale po tym Wiedniu musiałam odpocząć, naprawdę, jak mnie zmęczyła ta wyprawa. Zresztą widzieliście, jak intensywnie też tam chodziliśmy po tym mieście. O, ale już na szczęście odsapnęłam trochę. Wczoraj sobie zrobiłam taki dzień, że leżałam na kanapie, robiłam sobie na drutach, oglądałam jakieś filmy na Netflixie świąteczne, takie naprawdę najgorsze, <laughs> ale takie, przy których totalnie nie musiałam myśleć, w które też nie miałam potrzeby wejścia w klimat, tylko sobie tam leciały z lektorem, a ja sobie robiłam i to było wspaniałe. A powstał wczoraj rękaw od mojego swetra, więc jestem super dumna. Tutaj już zaczęłam drugi rękaw. Jak widzicie, też dokończyłam. Jest dosyć krótki ten sweter, ale mi to pasuje, bo ja właśnie chciałam, żeby był troszeczkę krótszy. Chociaż robiłam idealnie według wzoru, więc wzór pokazuje, żeby właśnie tak wyglądał. Po południu go jeszcze przymierzę, a teraz lecimy do sklepu. Ale ten śnieg, słuchajcie, jest niesamowity. Tutaj nie wygląda to może jakoś super ładnie, ale fajnie, że jest taki klimat grudniowy, pierwszy raz od nie wiem ilu lat.
O, widzicie, teraz widać, to jest jodła, która ma właśnie takie grubsze igły, a świerk ma takie cieniutkie, więc mieliśmy wcześniej świerk, a teraz mamy jodłę, ale dużo ładniejszą niż tutaj jest w sklepie.
I co, i czarną bierzesz? Nie jest dla ciebie problemem?
Nie, nie, czarny spoko.
Też mi się wydaje, że ta brązowa, co mieliśmy w tamtym roku, była taka... No, gorzej będzie wyglądała niż...
No, 34, 34 cm. Nie możemy znaleźć doniczki dobrej. Ja tutaj mam metr ze sobą, bo tamta, w której jest nasza choinka, ma 35 cm szerokości, a tu znaleźliśmy takie coś, co nawet nie jest doniczką moim zdaniem, tylko podstawką pod doniczkę, albo no nie wiem, co to jest w ogóle. Nawet nie ma kodu kreskowego, ale ma tylko 30 cm szerokości, więc po prostu nie wiem, czy nie będzie za małe na tą choinkę. Myślałam, że będzie, wiecie, taki super duży wybór w sklepie. Dużo jest tych doniczek, ale jak przychodzi co do czego, to kurde nie ma. W Castoramie udało się nam kupić tylko lampki, bo nie było takiej donicy ani osłonki na donicę, jaką potrzebujemy. Także jedziemy szukać dalej. A co tam z tyłu jest w tej folii <laughs> żółtej?
Opony.
Opony. Bo mamy już zimowe, tak?
No tak, zmienione są.
W sklepie numer 2 już widać większy wybór. Już znaleźliśmy rzeczywiście doniczkę, czyli są dziurki. O, perfetto! 33. Jest minimalnie mniejsza od tej, która była w tej choince oryginalnie. No kurde. <laughs> Tak.
W końcu. Tu podkładkę jeszcze szukaj.
Proszę, Jezu. O. Perfekt. Będziemy mieć choinkę. <laughs> Subcio. Jeszcze teraz chcę znaleźć taki kosz jakiś taki wiklinowy, jakiś taki miękki, nie wiem, jakiś ładny taki, w który to, wiesz, włożę.
Wiklinowy. Schowamy, no tak.
Tak. Ale się cieszę, się bałam, że nie będzie.
8 zł i Jola taka szczęśliwa, że szok.
Pani nam tutaj powiedziała, że są takie worki jutowe, ale ja nie wiem, czy on nie jest za mały. Tak? To to było? No, nie ma tu tragedii.
No i co? I ta podstawka tylko będzie widoczna.
Nie, no nie będę, ja perfekcyjnie nie podchodzę, tylko Myślę, że jest wystarczająco dobra. 56 zł wyszło, a tyle szczęścia. Jeszcze kupiliśmy 5 litrów, mam nadzieję, że to nie będzie za mało takiej ziemi uniwersalnej, żeby w razie czego ją dosypać jeszcze do tej choinki. Ale teraz jeszcze najgorsze zakupy, czyli jedzeniowe, Jezu.
A i tam najgorsze. Jedzonko to najlepsze zakupy.
Musimy kupić jakieś rzeczy do żarcia, bo wieczorem robimy kolację. Koleżanka do nas przychodzi. Ja piekę ciasto moje marchewkowe, które zawsze piekę, bo jest zarąbiste. Z przepisu z Thermomixa, więc dlatego się nie chwalę przepisem. A co w menu do jedzenia? Mówisz, że warzywa będziemy piec, tak? Po prostu pieczone warzywa.
Warzywa.
Kupiliśmy już rzeczy, ale powiem wam, że ciężko mi się robi zakupy jedzeniowe, bo po prostu totalnie nie mam ostatnio apetytu i mam jakiś problem z jedzeniem, więc no, ale kupiłam też dużo takich rzeczy do sprzątania, bo się już wszystko pokończyło w tym domu. O, chrupki kukurydziane jedno możesz wziąć. To jest jakaś przekąska, jedna z niewielu, które no mi wchodzą.
Takie? Takie?
W ogóle zobaczcie, też tu są choinki. Powiem wam, że nie wiem, co to mi się stało, ale rzeczywiście ciężko mi cokolwiek zjeść, nie mam na nic apetytu. Na makaron to w ogóle nie mogę patrzeć, ale nawet na rzeczy, które tak zwykle lubiłam, ciężko mi powiedzieć nawet, na co mam ochotę. Jak widzę jedzenie, czuję to totalnie nie. Więc kupiłam sobie teraz wędzoną makrelę, bo o dziwo, jak ją zobaczyłam, to miałam takie uczucie, że ojejku, mogłabym to zjeść. Więc trudno, jest to ważniejsze, żebym zjadła coś, niż trudno, że jest to coś nieroślinnego. Nie chcę podchodzić tak, wiecie, zero-jedynkowo, no po prostu czasem ważniejsze jest to, żeby zjeść i żeby być zdrową. O, jak dobrze już być w domu. Zjemy teraz coś, ja sobie te makrele pewnie zjem. Kamil sobie coś zrobi i powoli świąteczny klimat będzie się tutaj tworzył. Już dostałam też sporo pytań o ten sweter na Instagramie. To jest sweter z H&M-u, jesienią kupiony. Masz ochotę na świąteczną herbatę? Bo może z kalendarza adwentowego wiesz.
Może.
Zrobimy sobie.
Może tak.
Będziesz chciała też troszkę rybki zjeść? Tak? Razem sobie zjemy? Tak? Na spółkę? Na spółkę?
To co, robimy jedzenie?
Dzisiaj jest, z tego co mówi Kamil, 17. A ja mam tutaj jeszcze herbaty z 14, 15, 16 i właśnie 17, więc ja wyjmę je wszystkie cztery i może Kamil, wybierzesz sobie, którą będziesz chciał.
Dobra.
14 jest Italian Almond, czyli taka, nie?
Nie, almond nie lubię. Nie, nie, nie.
Ja bardzo lubię. Jest Mediterranean Mandarin.
Nie lubię mandaryn.
Mandaryn... Okej. <laughs> Ale ty jesteś wymagający. Peppermint, cinnamon and goździki.
No dobra, może być. Dalej.
I jeszcze Natural Rose Ship with hibiscus. Różana hibiskus, taka owocowa.
Nie, to ta wcześniejsza.
Dobra, czyli...
Cynamon.
Ale też mięta.
Mhm.
A ja sobie z tych czterech wybiorę almond. Almond sobie zrobię. Co to za maluszek tutaj stęskniony? Tak?
Ale wyspany.
Jejku. A dzisiaj ze mną spałaś i przytulałaś się do mnie, tak? I drapkałam ci kręgosłup. I było mizianko, tak? Ze dwa razy w nocy. A potem się do mnie tak wtuliłaś, tak? No, nie wiedziałam, że można tak kochać kota. A ty wiedziałeś?
Nie. No wiesz, że ja nie lubiłem kotów kiedyś.
No właśnie, to jest niesamowite. Wiecie co, my nie jemy mięsa normalnie i ona jak poczuła, że ja tutaj właśnie rybę robię, to ona zwariowała. Normalnie myśleliśmy, że tutaj no cały czas będzie miauczeć, cały czas wyskakuje tutaj, cały czas. Ogon do góry.
I tak jej chodzi, tak ogon chodzi.
Tak. Poczuję ten zapach, ale ja się z nią podzielę, tylko po prostu troszkę muszę zjeść. Co za słodziak, po prostu to jest dzikie zwierzę, Kamil.
Dobra, zalej Jola herbatę nam. No i?
<laughs> Dziki kot. Na polowaniu.
Jesteśmy w samolocie wolności. We are leaving Canada. Opuszczamy Kanadę i lecimy do Los Angeles. Modliłem się, żebym była w stanie przez to przejść.
Oglądamy ten dokument Harry'ego i Meghan i powiem wam, że mam tyle mieszanych uczuć, że pierwsze odcinki miałam takie, no, że kurde, po co to jest, że żenada i w ogóle, ale te ostatnie to z kolei no jest tam kilka takich wątków, które jakoś dla mnie są mega poruszające, no w sensie jeżeli chodzi o taką przemoc medialną, Ja sama jej doświadczyłam kiedyś, więc oczywiście w malutkim stopniu w porównaniu do nich, ale kurde... W ogóle jestem ciekawa, co wy myślicie na temat tego dokumentu. Fajny komentarz Paulina Młynarska napisała na Facebooku. O, zobaczcie, rozcięliśmy tutaj to wokół doniczki i tutaj właśnie jest ona cała złamana. Jak ją na ramieniu niosłeś, to musiała po prostu jednak wszedłeś tam pół kilometra czy coś.
Ale to się złamał tylko ta osłonka.
Tak, no ale musimy to całe jakoś przetransportować. Ojej, aż tak ją pocięli.
No, tak.
To na dużo korzeni nie ma. Na samym dole dałam partię właśnie takiej ziemi kupionej. Nad nią jest taka glina z lasu, która była oryginalnie właśnie w doniczce tej choinki. I na górze też taka ładna ze sklepu jeszcze ziemia. I proszę bardzo, no jestem mega dumna, pięknie prosto stoi dumnie. Nasza pierwsza warszawska choinka. Kamil odkurzył pod choinką, a ja lecę po ozdoby i będziemy przystrajać. Już część tych naszych ozdób widzieliście w odcinku o ozdabianiu mieszkania, ale otworzymy tutaj różne nowe ozdoby. O, takie papierowe na przykład. I one mają w sobie, o, tu widać pod światło, magnesiki. I jak się je otworzy, to trzeba tak zagiąć i to klika. O, trzyma. I jest. Ja lubię choinkę w takich klasycznych kolorach właśnie. Czerwone, trochę białego, złoty. Mamy też takie słomiane ozdoby w wersji takiej malutkiej, ale też w wersji takiej gwiazdki na czubek choinki. O. Jeszcze są bombeczki kolorowe. Mikołaj i pani Mikołajowa. Aniołki albo dzieci przebrane w sumie. To chyba nie są aniołki. To mi się kojarzy z świętem Świętej Łucji, tym szwedzkim. No i pewnie jest to jakieś nawiązanie. Koniki! Zobaczcie, jakie cudowne. O! Jeden, drugi, trzeci. I jeszcze na sam koniec, ale co to jest? <gasps> Narciarz. Tutaj. <laughs> Trochę wygląda, jakby robił kupę, ale to narciarz. I co? I druga, i narciarka. Ojej, to jest wspaniałe. Narciarz i narciarka. Ekstra. To chyba lecimy do najprzyjemniejszej części tego dnia.
Around midnight, way up high, there's an angel in the sky. The glitter and the shine, she must be divine. What a night, what a sight. Ring the bell loud and clear. Have the reindeer reappear. Take my hand, you promised land. Here we go. I have wished upon a star. I've sent my wishes far to get you in every way. I had given up hope when the snow.
No powiem Wam, że jestem mega, mega, mega zadowolona. Pięknie wygląda i tak, wiecie, klasycznie ta choinka, ale w takim dobrym rozumieniu tego słowa. Jeszcze tam na lodówce światełka się odbijają, wow, ale vibe. A jeszcze wyobraźcie sobie, że zostało całe to pudło takich klasycznych, prostych, czerwonych bombek. I tu jeszcze mi zostało parę takich i też klasycznych. Jakiegoś, o, widzę, że jakiś jeszcze się muchomor tutaj znalazł. A, jeszcze dużo muchomorów tutaj. Więc tych ozdób na choinkę chyba nakompletowałam dość. Ale cieszę się, że kupiłam w tym roku kilka takich właśnie wyjątkowych. Ja zgasiłam światło w ogóle w salonie, ale klimat, o wow. O, nie mogę. Ale pięknie. Podoba Ci się choć trochę?
Mhm.
Ale trochę masz też to gdzieś, nie?
A niedługo mnie rzucisz, że ja się po prostu w ogóle nie umiem cieszyć z tego.
Chyba żartujesz, no chyba żartujesz. Ja też się z wielu rzeczy nie umiem cieszyć, z których ty się cieszysz. Nie musimy się cieszyć z tych samych rzeczy.
Nie?
Nie. Jej. No i pozostało nam jeszcze zrobienie jedzenia. Zobaczymy, czy zdążymy. Ile mamy? 1,5 godziny?
Mhm.
I have wished upon a star. I've sent my wishes far.
Mi się robi polewa do ciasta, a Kamil zrobił warzywa. Ale w ogóle słuchajcie, wracając do mojego swetra. A mam na myśli ten sweter, który od kilku tygodni robię na drutach.
Przymierzę go sobie, żebyście zobaczyli, jak to wygląda i na czym polega mój z nim mały problem. Wygląda on tak. Tu jeszcze muszę dokończyć ten jeden rękaw, ale ten rękaw jest piękny, jestem z niego mega dumna, ale ten środek wydaje mi się strasznie workowaty. Miałam nadzieję, że będzie bardziej albo dopasowany, bo wiecie, widzicie długość, jakby tu mam talię, tak jak są spodnie. Długość jest spoko. No, z tyłu tak wygląda. Nie no, jest okej. Tylko mam poczucie, że tu jest straszna taka buła pod piersiami, tu na brzuchu. Ale nie wiem, może to jest moje już takie wypaczenie. Jak myślicie? I przymierzę go teraz, bo jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądał z taką moją ulubioną letnią sukienką, z którą miałam nadzieję, że no razem to spoko zagra i że dzięki temu swetrowi będę mogła w niej chodzić także zimą, czy jesienią, czy wczesną wiosną. No, powiem Wam, nie jest to głupie takie. Jakby nie mam poczucia jakiejś genialności tego połączenia, ale na tej sukience są fragmenty dokładnie takiego odcienia zieleni jak ten sweter, więc powinno to ze sobą jakoś tam dawać radę. No nie wiem, co myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Jak według Ciebie?
Bardzo ładne.
Tak? Ta sukienka?
No, super.
Naprawdę?
Tak, widziałem taką właśnie, wysłałem ci dzisiaj takiego TikToka. Taka dziewczyna właśnie była podobnie ubrana jak ty, miała bardzo podobny sweter, tylko biały i sukienkę i do tego jakiś tam płaszcz i super to wyglądało.
No właśnie, może żałuję, że biały nie jest ten sweter, nie?
No dlaczego?
Pasuje to?
No pewnie, że pasuje.
Kamil by mnie nie okłamywał chyba. Ale muszę się jeszcze po prostu z tym opatrzeć, wiecie? Wiesz co, to ciasto wygląda dosyć tak dojrzale.
Wypłynęło?
Nie wypłynęło, ale jest duże.
Wypłynie?
Nie, bo już jest suche. Tatara, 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 tak?
Mhm.
I po prostu, wiesz, z pomidorkiem.
Oliwki osobno
Prosto mi to oczywiście <laughs> nie wyszło, Boże, jak to wygląda, no ale ważne, żeby smakowało. Do salonu, do
Do małego stoliczka.
małego stoliczka.